Dzień dobry. Nazywam się Edward Kowalski i moim zadaniem jest zareklamować matematykę. Dlaczego ja, a nie na przykład Adam Małysz? Otóż jestem świetnym przykładem na to, że wszystko, nawet głupotę, można opisać matematycznie. Motywem przewodnim naszej reklamy będzie hasło matematyka nie kończy się w szkole. Oczywiście, że nie. W domu trzeba przecież robić zadania. Ale wyniesienie wiedzy matematycznej ze szkoły nie ogranicza się tylko do ciepła domowego ogniska. Matematyka przyda się w wielu innych sytuacjach, takich jak kupowanie obuwia.
Dzień dobry Państwu. Jest dzisiaj ze mną pan Stefan.
Siema.
Powiedz mi, Stefanie, na czym polega twoja oryginalność?
Mam lewą stopę dłuższą od prawej. O dwa milimetry.
Wow, to fascynujące! Kiedy to odkryłeś?
Kiedy kupiłem buty, jeden mnie uciskał, a drugi otóż nie.
Gdyby pan Stefan orientował się nieco w miarach, dokładnie wiedziałby, jaki rozmiar buta kupić. Matematyka potrafi ułatwić życie, o czym doskonale wie pan Janusz.
Witam, panie Januszu.
Dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, jak matematyka ułatwia panu życie?
Otóż do pracy dojeżdżam pociągiem. Jednak najbliższy przystanek jest oddalony o sześćset metrów od niej. Dlatego zawsze wyskakuję wcześniej. Kiedyś wyskakiwałem przodem, przez co miałem straszny odrzut. Ale kiedy poczyniłem dokładne obliczenia, doszłem do wniosku, że wygodniej jest wyskoczyć tyłem.
Jeśli dobrze znamy zasady rządzące matematyką, możemy na nich zbić kokosy. Świetnie wie o tym pani Renata, matematyczka w gimnazjum w Leśnej Górze, która opublikowała książkę Fenomen liczby osiem.
Osiem to niezwykła liczba. Jeżeli z grona dwunastu apostołów odejdzie czterech, zostanie ich ośmiu. Jeżeli dwóch takich, co ukradło księżyc, podniesiemy do potęgi trzeciej, będzie ich ośmiu. Nawet nic nieznaczące liczby, takie jak dwa i pół i pięć i pół, po dodaniu dadzą osiem.
Matematyka to również nieodłączny element każdego romantyka. A na zakończenie absolutna gratka. Jest tu dzisiaj z nami obecna sama matematyka. Zapraszamy! Witaj, matematyko. Powiedz mi, czy kończysz się w szkole?
Jak mogę się kończyć w szkole? Przecież jestem nieskończony.
Trafna uwaga. Pozwól proszę, że na zakończenie naszego niedługiego wywiadu pokażemy Ciebie w dobrym świetle. To już niestety koniec. Mam nadzieję, że zrozumieliście przesłanie naszej reklamy. Gdzie jest życie, jest i matematyka. Do zobaczenia!